Witam Was wszystkich ponownie w serii materiałów instruktażowych Atlas Ćwiczeń. Jest to seria materiałów instruktażowych, w których ja pokazuję, jak wykonać poprawnie technicznie dane ćwiczenie. Dzisiaj też nie będzie inaczej. Zaprezentuję Wam wspaniałe ćwiczenie na triceps, na rozwój całego tricepsa z naciskiem na głowę przyśrodkową. Jest to wspaniałe ćwiczenie TATE PRESS. I uwaga, to ćwiczenie musisz wykonać poprawnie technicznie. Jeżeli nie wykonasz tego ćwiczenia poprawnie technicznie, nie będzie przynosić one takich rezultatów, jakie sobie zamierzyłeś. Teraz uwaga, prezentuję, jak poprawnie technicznie wykonać ćwiczenie TATE PRESS. Dobieram oczywiście ciężar pod siebie, zgodnie z tym, co mówiłem Wam nieraz, że nie ciężar, a technika zrobi z Ciebie sylwetkowego estetyka. I też ja dobrałem sobie 10 kg. Hantle, dyszki. Ławkę mam ustawioną na pierwszym skosie, pierwszy ząbek. Kładę się z hantlami, trzymam ręce w pionie. To jest bardzo istotne. Nie trzymasz tutaj odchylonych w stronę głowy, to jest błąd, a nie trzymasz odchylonych tutaj w stronę brzucha, to też jest błąd. Trzymasz w pionie hantle. Odległość między hantlami jest około 5 cm, od 3 do 5 cm. I teraz uwaga. Zwróćcie uwagę, jak schodzą hantle w okolice klatki. W ten sposób. Cały czas trzymam tą odległość między hantlami od 3 do 5 cm. Schodzę tak, że dotknę klatki i prostuję. Zauważcie, że przez cały zakres ruchu, więc w całym torze ruchu utrzymuję tą odległość między hantlami od 3 do 5 cm. Kiedy będzie fatalny błąd i ćwiczenie nie przyniesie zamierzonego skutku? Kiedy zrobisz coś takiego, tak, i przy powrocie rozchylisz hantle. Jest to fatalny błąd, niedopuszczalny. A więc klatka wypięta do góry i idziesz tutaj, wracasz tutaj. Zaczynasz tutaj od 3 do 5 cm z tym dystansem pomiędzy hantlami, schodzisz w dół, cały czas trzymasz ten dystans i wracasz dokładnie w ten sam punkt. Więc jeżeli zrobisz tylko w ten sposób, że rozchylisz tutaj hantle i będziesz robił tak, ćwiczenie nie przyniesie absolutnie żadnego skutku. A więc nie będziesz trenował tricepsa, będziesz trenował co najwyżej klatkę trochę i barki. Więc uwaga, jeszcze raz prezentuję. Schodzę. Puch, i góra. Uwaga, widzowie moi kochani, ja nie będę Wam prezentował ani mówił, zakresu powtórzeń, ponieważ każdy ma inne priorytety, tak? Dlatego ja wiem, że na różnych kanałach gdzieś tam szamańskich usłyszycie od 8 do 12. <laughs> Skąd my to znamy? Nie. Ja uważam, że jeden będzie miał priorytet, żeby wykonać 15 powtórzeń, a drugi uzna, że dla niego dobre będzie 8 powtórzeń, bądź może naprawdę 12 powtórzeń. Teraz tak, uwaga, jak fajnie to ćwiczenie łączyć z ćwiczeniem, które już zaprezentowałem wcześniej. Wyciskanie francuskie za pomocą hantli. To ćwiczenie macie na jednym z poprzednich materiałów właśnie w tej serii Atlas Ćwiczeń, w serii instruktażowych, tak? I uwaga, za to biorę pełną odpowiedzialność za tą serię i tutaj pokazuję dokładnie, jak wykonywać ćwiczenia w sposób techniczny. Także jeżeli ktoś ma coś do zarzucenia, że coś jest błędnie, zapraszam do sekcji komentarzy. I zapamiętajcie, widzowie, że ja wznowiłem tą serię dla Was. Także jeżeli podoba Wam się to, co widzicie, ta seria materiałów instruktażowych, to proszę Was o zostawienie komentarza i łapkę do góry. I teraz Wam pokażę, jak fajnie łączyć te dwa ćwiczenia, tak? A więc wyciskanie francuskie za pomocą hantli, którą prezentowałem już wcześniej, i Tate press. Biorę sobie hantle. Nie będę już Wam mówił o technice tego ćwiczenia, bo macie na wcześniejszym materiale, co już wcześniej wspomniałem. I jadę sobie powiedzmy 15 powtórzeń. Tak? Powiedzmy, ile powtórzeń chcesz, no to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, kwestia indywidualna. Później przechodzę sobie automatycznie w Tate press. Widzicie, jak to pięknie wygląda? A więc można powiedzieć, że robisz sobie taką serię łączoną, tak? To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Wszystkim polecam. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że wznowienie tej serii co niektórych bardzo ucieszy. Nie mam nadzieję, ale ja o tym wiem, ponieważ często pytaliście w czasie live'ów, czy pisaliście do mnie na Instagramie, żebym wznowił tą serię. I jak widzicie, ode mnie dla Was. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć. Zapamiętajcie, jak będziesz ćwiczył poprawnie, to będziesz miał piękny triceps, poprawnie technicznie. Jak będziesz ćwiczył niepoprawnie technicznie, to co najwyżej do Twojego tricepsa można przyłożyć poziomnicę. Skąd biorą się takie anomalie w sylwetce, jeżeli tak to można nazwać, że ktoś ma bardzo kiepski triceps? Z niepoprawnego wykonywania ćwiczeń. To przede wszystkim. Na razie, cześć. Do następnego.